Dobry wieczór. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak zrobić takiego malutkiego zajączka. O, tak jak tutaj mamy nawet tu. A przy okazji chciałabym Wam pokazać, jak zrobić pikotek podwójny. Taki zajączek to nie jest mój wzór, to jest wzór podpatrzony w internecie, jak zwykle na Pinterestie. I w zasadzie to ten wzór tak tu wyglądał. Ja go Wam tam udostępnię potem w komentarzu, jak zwykle. I spójrzcie, ale tutaj jest zrobione uszka tego zajączka są zrobione normalnie słupeczkami, węzełkami, a tutaj te uszka są zrobione podwójnym pikotkiem. Tutaj te uszka jednak będą wymagały krochmalenia. Ja tutaj lekko podkrochmaliłam, to nie trzeba nie wiadomo czego, wystarczy wziąć w palce troszkę krochmalu i wysuszyć potem, pomoczyć, ułożyć i wysuszyć. To tyle wstępu i pokażę Wam tego, czego nie widzieliście do tej pory na moich filmikach. To jest właśnie o ten podwójny pikotek. Na tym się skupimy. Jak zwykle przygotowałam tutaj taką ściągawkę. Wrzucę Wam to też w komentarzu. Więc zaczynamy. Potrzebny nam będzie jeszcze taki twardy kartonik, żeby miał tutaj 3,5 cm. To jest do zrobienia tych uszek. Nawlekamy na igłę z jednej strony, odmierzamy 3 metry nitki, nawlekamy igłę z jednej strony i z drugiej strony. Mamy dwie igły, nitka ma 3 metry i z obu stron jest nawleczona na igłę. Jedną, tak jakby tą od kłębka, odkładamy i zaczynamy robić od główki. Od tego miejsca tutaj jest start i zaczynamy robić w ten sposób. Ja to później zaznaczę jeszcze kierunek, bo widzę, że nie zaznaczyłam. W ten sposób zaczynamy robić główkę.
Tutaj nie zostawiamy sobie zbyt dużo tej nitki, no ale jakieś pół metra. Nie trzeba więcej, pół metra wystarczy nam. I zaczynamy od pierwszego węzełka. Tutaj jest nam tych węzełków trzeba zrobić 3, 2, 3, jeden maleńki pikotek i 5. 1, 2, 3, 4, 5. I teraz właśnie pokażę Wam, jak zrobić te uszka. Ten podwójny pikotek. Do tego jest potrzebny właśnie kartonik. Do takich uszek jest to potrzebny karton, ten taki kartonik 3,5 cm. Takie znaczniki są gdzieś tam można kupić, ale ja sama osobiście nigdy tego nie kupiłam i radzę sobie w ten sposób, że sobie wycinam po prostu twardy kartonik z jakiegoś pudełeczka. Tutaj widzicie, mam śliwka w czekoladzie. <laughs> I robimy ten pikotek. Dlatego jest nam to potrzebne, żeby to odmierzyć, bo nie jesteśmy przy tak dużym pikotku, nie jesteśmy w stanie zrobić dwóch takich samych. A z tego jednego pikotka będzie właśnie dwa pikotki. Także robimy w ten sposób, wkładamy i tutaj tą nitkę bierzemy tutaj, przytrzymujemy i normalnie robimy pierwszą część węzełka. Tutaj dociągamy i drugą część węzełka i mamy cały węzełek. I zróbmy jeszcze jeden, bo tutaj tak czy inaczej potrzebne nam są dwa słupki, dwa węzełki. Ściągamy już ten kartonik, odkładamy i spójrzcie, mamy taki jeden duży pikotek. No i potrzebujemy, żeby tu w środku był drugi. O. I bierzemy tak, wkładamy tutaj palec, o tak, żeby nam się tutaj bardzo nie przesuwamy, żeby było powiedzmy tak bliżej końca igły. I tutaj ja to sobie tak wkładam na ten palec i tutaj przytrzymując i tu wkładam igłę. Czekajcie, wkładam tutaj Przekładam to. Tutaj muszę sobie przytrzymać. Tu ściągamy. Tu już mamy jedną część tego węzełka i robimy drugą część tego węzełka. Zaciskamy. I ja tutaj jeszcze zrobię, potrzebuję dwa węzełki, więc ja tutaj od razu robię te dwa węzełki. I teraz pokażę Wam, jak tutaj zrobić z tego drugiego pikotka. Muszę tutaj Wam dobrze to pokazać, bo to nie jest... Zaraz spójrzmy, złapmy tu ostrość, bo to jest to, czego... Popatrzcie. Tutaj, w tym miejscu o, jest tak jakby na tych dwóch słupkach po tym powstała taka nitka. Jest ona dobrze widoczna, tylko tak patrzę, żeby to na kamerce było. Wchodzimy tutaj szydełkiem głęboko i ciągniemy. To jest dosyć, jak dobrze zaciśniecie, to to jest dosyć mocno włożone, wciśnięte tutaj. I spójrzcie, o, wyciągamy tutaj taką, jak tam chcemy. To w każdej chwili będziemy mogli poprawić. Tak jak Wam mówiłam, tu będzie potrzebne krochmalenie. Już mamy tutaj dwa pikotki, czyli taki jeden podwójny pikotek. I teraz zrobiliśmy tutaj dwa węzełki, tam we wzorze będzie widać. I robimy następny. Następny. Znowu bierzemy ten kartonik, wkładamy tak, tutaj i robimy węzełek. Oczywiście pierwsza część węzełka, więc muszę popatrzeć, nie będę patrzeć w kamerę i w tej chwili dopiero. Tak. Proszę bardzo, widzicie, tutaj ściągamy, żebyście to widzieli. O, teraz powinno to być widoczne dla Was. Tu dociągamy, to jest pierwsza część tego węzełka i tu robimy już, zaciskamy. Zróbmy tu sobie jeszcze jeden węzełek i teraz dopiero to ściągnijmy.
Tak, mamy tu dwa węzełki. Jeden. Tam to był z tego i jeszcze jeden, bo tu ma być dwa w środku. O, spójrzcie, teraz tak to wygląda. I teraz znowu zaczynamy ten manewr, żeby zrobić ten pikotek wewnątrz. Tu wkładamy igłę, przeciągamy. Tu staramy się, żeby to było napięte dosyć mocno. Przytrzymajmy sobie tym palcem też. I robimy teraz drugą część węzełka. Tutaj. To starajmy się, żeby to było tu, w tym miejscu. I mamy tutaj już. Zróbmy dla jeden, żeby się wszystko dobrze trzymało. Teraz może na tym będzie lepiej widać. Ta niteczka. O, ta niteczka do wyciągnięcia. Ona jest taka wzdłuż tutaj na dwóch węzełkach. Tak na spójrzcie. I widzicie, w tym momencie to się trochę pokręciło. Tak jak mówiłam, to będzie wymagało troszkę ukrochmalenia. Nie jest to, wiadomo, znacie różne sposoby krochmalenia na pewno, nawet i woda z cukrem, i wysuszenie też to tu pomoże. No i teraz mamy według wzorku 5 węzełków. Jeden mamy już zrobiony i jeszcze 4. 3, 4 i 5. I teraz mamy jeden pikotek i 3 węzełki. I teraz zamkniemy to kółeczko. I zamykamy to kółeczko. I główkę mamy już zrobioną. Zamykamy kółeczko. Zaciskamy. Nie zamocowujemy, nie obracamy robótki i robimy 10 węzełków. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To jest łuczek. Mocujemy łuczek.
Obracamy i robimy to kółeczko środkowe w tą stronę. Czyli zaczynamy od 16 węzełków. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Malutki pikotek, 3 węzełki. Następny malutki pikotek i znowu 3 węzełki. 2, 3, pikotek i 1 węzełek. Zamykamy to w kółko. Tak. I teraz robimy, obracamy robótkę, żeby tego nie zapomnieć. Tak. I robimy to małe kółeczko. I ono jest z 5 węzełków. 2, 3, 4, 5, pikotek i 4. 2, 3, 4. Zamykamy kółeczko. Nie obracamy obróbki, tylko tak zaciskamy. Tutaj widzicie, jest ten pikotek, co tylko było jedno za nim. O. I teraz robimy tutaj dwa węzełki.
1 i 2. I teraz potrzebujemy szydełka, żeby tutaj przymocować. Tutaj widzicie, dopiero z tej strony mamy tą niteczkę, bo to tą, którą robimy. Zakładamy na... Tutaj naciągamy, ale tak, żeby nam się ten nie obrócił, robótka nie obróciła, bo musimy to robić w ten sposób. A jak bardzo pociągniemy, to ona nam się tutaj wykręci, o w ten sposób, a tak ma, to nie ma w ten sposób. Widzicie, już to za bardzo zrobiłam, pokazując Wam, ale o, tutaj mamy. I robimy 3 węzełki i znowu łączymy tutaj z tą. Widzicie, żeby te węzełki tutaj były wiązane tu, a ten tutaj. I żebyśmy tego nie zaburzyli. Tu trzeba wyczucia, żeby tego tak bardzo nie ściskać. I znowu mamy 3, 1, 2 i 3. I tu już mamy ostatni ten pikotek z tego poprzedniego jeszcze kółeczka. Już mamy tu połączone. I robimy 5, 1, 2, 3, 4, 5. I teraz robimy ogonek. Tutaj macie, bierzemy drugą igłę. To jest takie kółeczko na łuczku, to co Wam już wcześniej pokazywałam. I robimy, zaczynamy od dwóch węzełków i robimy 7 pikotków oddzielonych jednym węzełkiem. 2, 3, 4, 5, 6 i 7. I tu jeszcze jeden węzełek. To wtedy to będzie nam to lepiej się trzymało. Tak. Pamiętajcie, że to robimy już tą drugą igłą i w zasadzie ta druga igła jest nam tylko i wyłącznie do tego potrzebna.
Odkładamy tą igłę. Myślę, że tak powiedziałam Wam, że to 3 metry jest, ale to chyba 3 metrów nie trzeba. I robimy teraz następne 10 węzełków. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I przeciągamy tą nitkę, to jest łuczek. Tutaj tak jak ono tam ma wejść. Gdzieś skręciła, ale ona tu wejdzie. Przytrzymajcie to sobie w palcach. Widzicie, o to chodziło, żeby o tutaj nam się nie wykręciło inaczej. Ale tu mamy. I w zasadzie mamy skończonego. Popatrzcie. Wydaje się jeszcze, że to nie ma jakiegoś, ale spójrzcie. Tutaj, jak już wykręcimy, żeby to wszystko było, miało tak jak tutaj mamy jeszcze ten pikotek, od którego zaczynaliśmy w zasadzie to kółeczko z główką. O tutaj. I wiążemy tutaj. Dowiązujemy. Ja jak zwykle, jak Wam zawsze mówię, robię to na dwa węzły. Wtedy mamy pewność, że to się nam nie wysupła. I zostało nam w zasadzie schować nitki. Mówiłam tutaj, że 3 metry, ale myślę, że nawet 2 wystarcza, ale lepiej zawsze trochę więcej niż dowiązywać na takich małych projektach. I spójrzcie, jeszcze raz Wam tu pokażę, odetnę już te nitki, tak żeby tylko mi zostało na, żebym mogła je schować. Odłóżmy tu. I zobaczcie, ja zabiorę te nitki, tak jakby już ich nie było w palce. O, i tutaj wydają się te skręcone, widzicie? Tak, i ta się skręciła, ale są dwa pikotki. Tak jak mówię, to wymaga troszeczkę ukrochmalenia, a nawet uprasowania na mokro też wystarczy, żeby przy takim małym projekcie to będzie się trzymało. I spójrzcie, jest taki sam jak tutaj.
Zajączek. To jest, to zabierzemy, schowamy i tak to wygląda. To jest taki zajączek jak tutaj, ten. Tutaj widzicie schowałam, ale chyba za zbyt krótko i tutaj mi to właśnie takie błędy wychodzą, że tutaj mi ta niteczka jest widać. Także obiecany zajączek. Tak to wygląda. Jeżeli go ukrochmalicie, to będzie sztywniutki. Jeżeli chcecie taki, może być do kartki jakiejś. Jeżeli zrobicie to grubą nitką, to może być taki po prostu zajączek do postawienia nawet w ten sposób. To jest niekrochmalone, ja tylko uprasowałam w zasadzie te uszka, ale mówię, lepiej je ukrochmalić, wtedy będzie to sztywniutkie. Dwa zajączki. To na tyle dzisiaj. Dzisiaj właśnie to był ta nowość. Podwójny pikotek. Dziękuję za uwagę. Nie wiem, kiedy zrobię następny. Przyszła wiosna, trzeba wyjść na podwórek. Widzicie moje palce. Tak to wygląda. Nie zrażajcie się tym. Niestety podwórek też wymaga pracy, więc tak to wygląda. A moje ręce też już niekoniecznie dają radę, także korzystajcie z tego, co Wam pokazuję, bo nie wiem, jak długo to potrwa. Niestety reumatyzm mnie się nie dopada i coraz trudniej jest mi robić te frywolitki. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Jeżeli nic nie będę robić już do świąt, to życzę wszystkim wesołych świąt, bo to już niedaleko, a ja coraz mam mniej czasu. Na pewno będę ciągnąć jeszcze te filmiki, no ale już nie będą przez okres wiosenny i letni, nie będą tak często jak w zimie. Jesienią myślę, że będą znowu częściej. Jeśli chodzi o ostatnią ankietę, którą Wam zrobiłam, Zdecydowanie, tam na pewno widzicie, zdecydowanie wygrała śnieżynka, następnie są kolczyki i bransoletka. I w takiej kolejności będę Wam pokazywać. No ale śnieżynki zostawmy to sobie chociaż po Wielkanocy. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, dziękuję za uwagę i jeszcze raz wesołych świąt.